Cześć, witajcie. Ja przychodzę dzisiaj znowu z tematem, może już nie samego księdza Dominika Chmielewskiego, ale z tematem odnośnie całego tego ataku na kapłanów. Ja myślę, że tutaj sprawa księdza Chmielewskiego raczej owszem, uderzyła w jego osobę, to jest fakt, ale ja mam wrażenie, że tutaj to diabelskie działanie i diabelski atak jest raczej wymierzony we wspólnotę wojowników Maryi. Dlaczego? No bo jednak ilość tylu mężczyzn modląca się na różańcu za swoje rodziny, za ojczyznę jest ogromna. I mam wrażenie, też czasami rozmawiam tutaj troszkę ze znajomymi, że tu chodzi przede wszystkim o całą wspólnotę. Tutaj chodzi o wojowników Maryi. Trzeba to rozbić. A szatan od czego zaczął? Zaczął od tego, aby uderzyć pasterza, a rozproszą się owce. Niestety tak to wygląda. Czy jesteśmy gotowi na to? Nie wiem. Powiem wam szczerze, nie wiem, bo skoro takie ikony nie tyle co upadają, co są tak mocno szarpane przez złego ducha, to o ileż my? Czy my je będziemy w stanie się obronić i ostać? Bez modlitwy, a nawet jeżeli jest u nas modlitwa, to ona musi być jakościowa, bardzo mocna. Widzimy, że czas przyspiesza, działania diabelskie są coraz bardziej intensywne i tutaj gadanie z naszej strony nic nie zmieni. Tutaj musimy bardzo mocno wziąć się do pracy. Czy wspólnota wojowników Maryi przetrwa? Czy za chwilę, wiecie, działanie diabelskie będzie polegało na tym, że o zobaczcie, to są wojownicy Maryi, ale przecież ich założyciel, ich guru okazał się człowiekiem niegodnym zaufania. To tak samo oni. I za chwilę będą wytykani palcami przez ludzi co najmniej o słabej wierze albo ich braku, którzy mają jakby za swoich guru ateistów czy wojujących komunistów. No, nie łudźmy się, tak to będzie wyglądało. Ja uważam, że cała ta sprawa jest wymierzona we wspólnotę, w ludzi modlących się, bo jednak nie łudźmy się, ale kilkaset czy kilka tysięcy mężczyzn modlących się na różańcu to jest siła ogromna, sól w oku złego, nie tylko złego, i ludzi, którzy mu służą, świadomie bądź nie, ale niestety tak to wygląda. Módlmy się też przede wszystkim za całą tą wspólnotę, za chłopów, aby po prostu dali radę, za kapłanów, żeby również błogosławili, modlili się i wytrwali. Rzeczą ludzką jest upadać, ale widzimy, że szatan mocno się zabiera za nas wszystkich. Jeżeli będzie mógł przy końcu czasów, to postara się zwieść również tych wybranych. Więc zadajmy sobie pytanie, skoro tak mocni zawodnicy w świetle Pana Boga i naszym mogą się potknąć, to o ileż my możemy za chwilę wylądować na samym dnie. Módlmy się, pracujmy, wymagajmy przede wszystkim od siebie i zmieniajmy nasze otoczenie również zaczynając od siebie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.